No witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku Policzonej Szamy. Dziś robimy penne alla vodka. A ja osobiście dość niedawno i całkowicie przypadkowo wypróbowałem ten makaron w momencie, gdy szukałem czegoś super szybkiego i prostego, z czym mogę zjeść resztkę upieczonego kurczaka. W takiej też opcji Wam go pokażę. I jakież było moje zdumienie, gdy spróbowałem tego sosu, bo okazało się, że jest niesamowity. Wyjątkowo kremowy, aksamitny wręcz sos właśnie dzięki zastosowaniu tego kontrowersyjnego składnika. Podczas obróbki w pewnym momencie dolewamy na patelnię właśnie wódkę, która będzie pełnić rolę wzmacniacza smaku, aromatów i przede wszystkim rozpuszczalnika, emulgatora, czyli połączy substancje na granicy różnych faz, wodę, soki z pomidorów i innych składników z tłuszczami i to dzięki temu dostajemy aksamitny, choć wyrazisty sos. Coś, czego w normalnych warunkach się nie uzyska. Od razu nadmienię, że podczas poprawnego gotowania alkohol wyparowuje i nie ma tutaj mowy o jakimkolwiek wpływie na organizm, a posmak wódki, jaki znacie, jest na koniec niewyczuwalny. I choć tak się dzieje, to przepisu nie polecam dzieciom, kobietom w ciąży i nieletnim, chociażby z uwagi na to, że ktoś może niepoprawnie je wykonać, albo po prostu, że operuje się tym składnikiem dla osób dorosłych, więc osoby niepełnoletnie, które chciałyby tego spróbować, to proszę bardzo, mogą zawołać rodziców: mamo, tato, proszę, tu jest film, zróbcie ze mną to danie, gość pokazuje krok po kroku, jak to robić. No i jak to u Szamy? Zrobiłem małą optymalizację tego dania, więc makro wychodzi przyzwoite, odpowiednia śmietana, trochę szarpanego kurczaka i macie przepis na co dzień. Kurczę, podoba mi się ta optymalizacja. Mateusz Mroczek, optymalizator dań. No i to, co kochacie, czyli kilka składników. Proste wykonanie, zaledwie dziesięć piętnaście minut roboty, w tyle co gotujemy makaron. Dziś opcja na dwie osoby, dwie porcje, może nawet na randkę, czemu nie. Lecimy na szybki przegląd składników. Dobra, tak niewiele przed Wami, a smaki naprawdę rewelacja. Tutaj mamy koncentrat pomidorowy. Właśnie w Stanach, czy nawet Włosi mówią na to pasta pomidorowa, tomato paste. Dwie duże, naprawdę duże łychy, około siedemdziesiąt gramów. Mamy szalotkę, nie za mała, taka średnia szalotka, ponieważ słuchajcie, szalotka to jest słodki rodzaj cebuli. Potrzebujemy trochę słodyczy, słodkości. Ładnie się jeszcze skarmelizuje i będzie drobno szatkowana. Ona da nam jedyna praktycznie strukturę w tym sosie. No i co? Mamy nasz składnik, tutaj mam wodę, żeby mnie nie drażnił zapach. Troszeczkę chili, oczywiście użyję sobie paru szczypt, dwa ząbki czosnku Ja mam niestety takie małe. No jest trochę zabawy, ja lubię duże, konkretne czosnki. Niech to będą dwa normalne ząbki. Parmezan na koniec. A, i tu mi się schowała, jeszcze bym zapomniał o bazylii. Zobaczcie, jaka piękna. Kilka liści na koniec bazylii. Niesamowity aromat. Śmietana sto mililitrów na dwie porcje, sto gramów śmietany. Ja używam osiemnastki. Osiemnastka jeszcze się nie rozpadnie, gęsta osiemnastka. A przy stu gramach dostajecie po dziewięć gramów tłuszczu w porcję, więc naprawdę do przeżycia. Penne, makaron, tak zwane piórka z otworami, aby ten przepyszny, aksamitny sos nam wszędzie tutaj powchodził. Będziemy sobie go szykować równolegle, prosto z wody, wrzucimy na patelnię, nawet użyjemy wodę ze skrobią. O parmezanie już mówiłem. No i tutaj mam jeszcze dodatek białkowy szarpanego kurczaka pieczonego z rożna. Świetna opcja naprawdę dodać później na górę czy gdzieś z boku. Nie dodaję w trakcie, aby nie zaburzał nam smaku tego, co chcemy uzyskać właśnie dzięki tym dzisiejszym składnikom. Oliwa oczywiście, troszeczkę soli, pieprz i to jest tyle. Macie wszystkie składniki przed sobą, róbcie screenshota, zapisujcie i zaczynamy. Błyskawiczne danie i zanim przejdziemy na patelnię z przygotowań, to jest tylko, słuchajcie, cebula. Odcinam sobie tu, mam dwie połówki, tylko wzdłuż z tej strony, gęste cięcia, drobno. No i to jest piękne, to już jest tyle, kochani. Cebula poszatkowana. Kurczę, ten czosnek taki mały, no trudno. Będzie wciskany bezpośrednio z praski. Ło, mały, ale wariat ten czosnek, kurczę, daje po gałach. I co? Przechodzimy na patelnię od razu. No i patelnia! Dzisiaj nierdzewka. Jeśli jest nierdzewka u szamy, to znaczy, że smaki będą top. Gdy tylko woda zacznie wrzeć, wsypuję makaron. Tutaj robi się nasze danie. Jest tak proste, że prawie, że dzisiaj lecimy na żywo. Oliwa na patelnię, około dziesięć mililitrów. Na gorącą oliwę szalotka. Ładnie ją tu teraz trzeba przyrumienić. Niech da trochę słodyczy. To jest ważny składnik dzisiaj. Dobrze, myślę, że coś takiego. I pod koniec tej cebulki czosnek. Kilkanaście sekund razem z szalotką, niech tylko straci surowość. Cebulka ładnie przyrumieniona, no to wlatuje pasta pomidorowa, nasz koncentrat. Cyk. Szczypta płatków chili, no może dwie. I teraz ładnie tą pastę, ten nasz koncentrat pomidorowy ładnie przysmażamy, aby zaktywowały się smaki. Niech wydobędzie to, co najlepsze. Delikatnie nam zmieni kolor na bardziej, na bardziej brązowy. Woda na makaron się gotuje, wrzucam penne. osiem minut, nie rozgotujcie go za bardzo, ale makaron musi być taki w punkt. Gotowy, trafi bezpośrednio do naszego dania, do sosu. No a my w tym czasie cały czas działamy z sosem. Średni płomień na patelni, tutaj na ściankach chcę uzyskać delikatnie skarmelizowanego pomidora, koncentrat. No i właśnie o to chodzi, zobaczcie. Tutaj taki kolor, brązowy kolor na patelni, na nierdzewce. Właśnie to jest nam potrzebne. Smaki, które za chwilkę nam się wszystkie wymieszają w sosie. Wlatuje nasz składnik, moi drodzy. pięćdziesiąt mililitrów.
To właśnie on będzie zbierał te wszystkie smaki i emulgował nam teraz wszystko razem. O, ale paruje, czuć mocno na początku. Właśnie ze ścianek, z dna patelni, wszystko to, co nam się fajnie wytrąciło. Niech alkohol odparuje. I pod koniec właśnie, po tych powiedzmy dwóch minutach, kiedy weźmiecie sobie tak taki kawałek pod nos, to już zapach alkoholu nie powinien Was odrzucać. Pozostanie taki wiadomy, specyficzny zapach wódki, który już pod sam koniec zupełnie znika. No powiem Wam szczerze, konsystencją teraz wyszedł nam taki bardzo drobno zmielony tatar. Jak z tym alkoholem? Nie odrzuca, jeśli Was już właśnie parujący alkohol nie odrzuca, to jest dobrze. Teraz, moi drodzy, trochę wody z makaronu. Tą wodą z makaronu, ze skrobią, bardzo wartościowa w takich potrawach, będziemy ewentualnie rozrzedzać sos. Nie ma niczego lepszego do regulacji konsystencji, gęstości sosu, jak właśnie woda prosto z makaronu. Zobaczcie, cały czas nam wszystko ładnie paruje. Pozostawiałem co najlepsze. I śmietana! Śmietana osiemnastka. Mieszamy i zobaczcie. Delikatny pomarańczowy kolor i uwierzcie mi, kochani, można poczuć, że tutaj dzieje się coś innego. Miesza się to naprawdę rewelacyjnie. Słuchajcie, makaron czas minął. Ja dodam sobie jeszcze troszeczkę wody z makaronu, aby miało się ewentualnie co redukować, to właśnie ta woda z makaronu. Teraz około piętnastu gramów parmezanu. Nieco zagęści, da rewelacyjnego smaku oczywiście. To jak przyprawa, prawie że zastępuje nam sól. I jeśli o soli mowa, to jest dosłownie szczypta. Doprawiam świeżo mielonym pieprzem. I moi drodzy, to jest tyle, jeśli chodzi o sos. Makaron już gotowy. Teraz z tymi kropelkami wody nie ma problemu żadnego. Piękna sprawa, naprawdę. Ja na tym etapie dodam trzy cztery liście niewielkie bazylii. Niech już troszeczkę aromatu właśnie oddają na sam koniec. Przed samym wyłożeniem i podaniem. Nie ma już czego obrabiać, wszystko jest gotowe. Można wykładać. Yeah, prosto z patelni gorące. Aż tutaj ten makaron w tym sosie śpiewa. Po prostu śpiewa i tańczy. Nie, nie może tak być. Zobaczcie, ile jeszcze tu zostało. Silikonowa łopatka w ruch. Co jeszcze, kochani? Zostało pięć gramów do wykorzystania parmezanu. Po dwa i pół na porcję. Tak jest. Po liściu świeżej bazylii. Teraz wersja policzonej szamy. Fajna sprawa, jeśli chodzi o kurczaka właśnie. Nie dodawajcie go wcześniej, żeby nie zaburzył smaków tego, co tworzymy. Dodajcie sobie go osobno. Na górę, gdzieś z boku. Konsumujcie później jak chcecie. Każde piórko oblepione. Mm. Czujemy nutkę słodyczy z szalotki. Delikatną nutkę pikantności dzięki płatkom chili. Z pieczonym kurczakiem również jest wyśmienicie. I moi drodzy, na pewno pytacie, ktoś się zastanawia, o co chodzi z tą wódką i jej smakiem. Zupełnie nie czuję smaku takiego, jak się spodziewacie, smaku wódki, ale czuć, że w tej potrawie jest coś nie tak, coś innego niż byśmy zrobili to na samym koncentracie i, i śmietanie i reszcie składników, które dodaliśmy. Czuć, że tutaj jest coś dodane. Bardzo fajnie ten pieczony kurczak tu z boku Się wkomponowuje w całość. Naprawdę niesamowite. Szalotka daje delikatną strukturę całości, a ja dawno nie zjadłem całego boksa przed kamerą. O, ale zrobiłem to w pewnym celu. Posłuchajcie, świeżo, po ostatnim kęsie i mam tutaj <laughs> alkomat. Alkomat od teścia. Pierwszy raz go użyję. Niestety załamany, yy, z tym, że nie piję. Nie ma we mnie kompana. No ale kochani, jest to mój świadomy wybór. Mam nadzieję, że przyjdą czasy, kiedy większość społeczeństwa będzie to szanować. Po kalibracji mamy blow zero zero. Także słuchajcie, zaraz po spożyciu, jakby ktoś się martwił, poprawnie wykonane danie, alkohol odparował, pozostawił naprawdę to, co najlepsze. Przede wszystkim specyfikę działania tego alkoholu, czyli jako rozpuszczalnika, emulgatora. Bardzo fajne danie, polecam chociaż z ciekawości spróbować, zobaczyć, czy poczujecie jakąś różnicę, gdyby to samo danie było właśnie bez tego naszego kontrowersyjnego dzisiaj dodatku. A kochani, jeśli Wam się podobało, piszcie w komentarzach, jak smakowało, czy ktoś z Was zrobił i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, łapa w górę i cześć.